No witajcie, witajcie, ja jestem Witur, to jest taki odcinek z takiej jakby toalety. Patrzcie, to jest jakby taka normalna to. Aha, jakby coś, się nie pytajcie mnie, dlaczego na tablicy jest, że liście Windows 10, subskrybuj, Windows 10 Roblox, bo to będzie potrzebne na live. Ale to dobra, jesteśmy w toalecie, co nie? I nie chcemy normalnie otwierać tych drzwi, bo one są zamknięte. No to co my możemy zrobić? O, dynamit. Proszę państwa. Aha. Dobra, mamy to. I tak. Bierzemy. Co to? Co to? Co to jest? Co to jest? Co to? Co to? Ej, pani Krasnal? Ej, ja się tylko boję. On wybuchnął! On wybuchnął, widzowie. Dobra, on, widzowie, wybuchnął, dobra. Nie popełnimy już tego błędu. Już nie popełnimy tego błędu. Idziemy. Wiem, że chyba będziemy mieli jeszcze jednego granata. Czekajcie. Dobra, jeszcze granat tam nie wyleciał. Patrzcie, i będę tam tutaj jeszcze jeden granat lecieć, chyba. O! Wyleciał. Nie no, oczywiście ktoś kaszlał sobie. Kurde, poczekajcie. Muszę to ściągnąć. Dobra. Kurde, i to nie zadziałało. Dobra. Klik! Co to jest? Chapter szósty. Jesteśmy tutaj, to tam było, co nie? Only tutaj chyba. I teraz tak. Patrzymy na zegar? Okej. Zmieniamy się bety. Aha. To znaczy tyłek. Okej. Okej, fajny dźwięk. Fajny dźwięk. Dobra, widzowie, subskrybujcie. Subskrybujcie, fajny dźwięk. A co my jesteśmy myszą? Nie, bo ja troszeczkę tutaj widziałem, ale tylko to. I patrzcie. Musimy sobie chyba tutaj wejść. Nie? I prawdopodobnie możemy latać, tak jak widzieliście odcinek ostatni, że tam coś było, albo nie, wy tego nie widzieliście. Kurde, wy tego nie widzieliście, ale normalnie bierzemy ten papier toaletowy. Ja może sobie polecę. Poczekajcie. O, o.
W jaką to jest stronę? O, tam. Okej, i my może sobie tutaj, widzowie, polecimy. O, lecimy sobie. Kurde, ja chcę lecieć. Dobra, przynajmniej trochę poleciliśmy. No i teraz ogólnie tak, idziemy sobie tutaj. Jestem człowiekiem czy myszą? Chyba jestem już człowiekiem. Dobra. Musimy wsadzić tutaj paper toilet. O, to się zamyka. O co chodzi z tymi pałeczkami tylko? Jeden razy. I to jak zjemy, to mamy dobre zakończenie. Zobaczcie, musimy, bo jak widzieliście na ostatnim odcinku, to musimy obok tego skalmara przejść i się schować za papierem, okej. Ja cię muszę restartować grę, naprawdę? Dobra. Dobra, widzowie. Ja sobie już tylko to wezmę. Naprawdę. Dobra, zamieniamy się w myszę. I lecimy sobie, pyk. A, proszę państwa, tutaj sobie polecimy. Ale my potrzebujemy tego. Dobra, widzowie. My teraz tutaj tak, przeszliśmy sobie. Tutaj. A jak ja tutaj bym chciał się odwrócić? Nie, zamknięte. Wylecieliśmy. Oh my god, jesteśmy. Dobra. Okej, zrozumiałem. Możemy tam się z powrotem zbagować na górę. Tutaj jest takie otwarte. Co jest? Jakieś zakończenie. Ej, ja tego zakończenia nie miałem. To nie jest. Aha, to nie jest zakończenie, okej. A nie, no to było napisane, że zakończenie. Dobra. Fotografia. Mysza. Aparat. Ej, ale ja to nie chcę. Weź. Is not ending. To nie jest zakończenie. Moi drodzy widzowie, ale to jest zakończenie, bo tam było zakończenie jakieś tam. Ja po prostu sobie biorę ten papier toaletowy. Paper toilet sobie bierzemy. Ej, what? Aha, ja to ciągle... Ja to zbagowałem. Musimy iść bardziej tutaj pod ścianę. No, dobra. I patrz. P, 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 p. Dobra. Kurde, byliśmy tam, byliśmy tam. Musimy wlecieć z powrotem na to biurko.
Albo na to łóżko musimy. Kurde, po papierze toaletowym to się bardzo ciężko ogólnie leci. Ale jak się tak do ściany przyjść? Dobra, nie, kurde. Spokojnie, spokojnie, no i wyleciliśmy. Ale gdyby przelecieć nad tym skalmarem, to jest dobry pomysł. Bo ja, a gdy tak, no właśnie, by tak przelecieć. Przelecieć nad tym skalmarem. Się przydało, co nie? Dobra, nie, ja się nie będę męczył. Ja sobie robię rakietę. O. O, proszę bardzo. O. A papier. Papierek, który się i tak... I teraz muszę spokojnie. Kurde, poczekajcie, potrzebujemy tego papieru. Gdzieś o tutaj bardziej, o w tym rogu. Dobra. Może ja się tutaj... W ogóle subskrybujcie Juniorskiego. Co jest? Ej, nie. Tutaj się nie da. Kurde, ej, dobra. Poczekaj. Idealnie nam się zrobi taki wystrzał fajny. Może gdzieś w tą stronę. No, w tą stronę. Dobra, pyk, pyk, pyk. Teraz będzie składka. Jest! Widzieliście, byliśmy tam. Byliśmy tam już. Jakby się tutaj ja się tutaj będę bagował. Poczekajcie, ten papierek. Wiem, że musimy chyba Ej, no, tam już jest ten skalmar. To jest skalmar, jakby ktoś nie wiedział. To jest. Widzieliście to? Ej, nie ma skalmara. Ej, nie masz skalmara. Nie ma skalmara, okej. To warto wiedzieć, że już tutaj skalmara nie ma. Co jest? Ej, dopiero teraz się okazało. Źle. A nie. Dobra, nie rozumiem, o co z tym chodziło.
Ale skalmar jakby nam wyparował, dobra. Warto wiedzieć. Jeszcze idę po ten papier, żeśmy się mogli, widzowie, zgliczować. Ej, a tam jest jakiś. Aha, to się odbije. Wiesz, jak tutaj ciemno nagle się robi. Wiem, że tutaj jest karteczka z napisem „to koniec”. Ale jak my tutaj będziemy się bywali, to już tak jakby będzie koniec gry. Także my sobie, widzowie, z tym papierem toaletowym. Pójdziemy sobie z tym papierem toaletowym na sam początek. O, dobra. I teraz tak. Tutaj sobie idziemy. To jest już końcówka odcinka. Co? Dobra. Ja nie wiem, czy tam nadal jest ten pokój, ale o, chyba powinien być. Mapka chyba się nie powinna zmienić. Nie wiadomo, czy się mapka już zmieniła. Nie, chyba się nie... Chyba się, widzowie, mapka nie zmieniła. Oh my God, na tym roku, widzowie, nie da się. Na tym roku się nie da. Dobra. I. Dobra, nie, nie da się. Nie da się, nie da się, ale my sobie restartujemy level. Pamiętajcie po prostu, żeby zasubskrybować. Bardzo za to był wdzięczny. No i co? W ogóle bagujemy się. Wiem, że wy tylko widzicie, bagujemy. Ale już powinniście wiedzieć, bagujemy się. Dobra. I teraz tak. No dobra, widzowie, to koniec. Pamiętajcie o subskrypcji. A my się widzimy w następnym odcineczku. Pa. Pa, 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 pa. Słyszę dalej.